Cześć, witajcie. Dzisiaj przejedziemy się czołgiem su sto, a jego kierowcą będzie gracz o niku Hranek. Hranek jest to mój kolega. Poznaliśmy się już kilka dobrych lat temu dzięki, dzięki Coltmanii, czyli przez wspólne zamiłowanie do marki Mitsubishi i do modelu Colt. Natomiast no, tak samo jak Xiao, również Hranek gra w czołgi. Widzę tu jakiegoś buga, jeśli chodzi o ustawienia minimapy. Znaczy w sensie, jak widzicie, na czarno pokazują się pojazdy. No cóż, trudno, nieważne. To nie jest, to nie jest yy, najważniejsze w tej powtórce. Yy, Hranek jedzie T D-kiem szóstotierowym z nacji radzieckiej. Jako działko ma założoną, założone topowe działko o penetracji sto siedemdziesiąt pięć milimetrów i obrażeniach trzysta dziewięćdziesiąt, czyli naprawdę potężne działo jak na ten tier. Ma szczęście, bo jest jednym z kilku top tierów. Mamy mapę Prochorowka, górny kap. Jak widzimy, nasz bohater pojechał w stronę, w stronę drogi, tu gdzie zazwyczaj jeżdżą te deki, i zobaczmy, co z tego, co z tego wyniknie, co uda mu się postrzelać. Jak widzimy, pięć pocisków premium, pięć pocisków odłamkowo burzących i dwadzieścia sześć pocisków zwykłych. Standardowy zestaw, mała naprawiaczka, mała apteczka i ręczna gaśnica. Do tego jeszcze tutaj nasz bohater wozi lornetkę. I zobaczmy, co w tej bitwie będzie się działo. Hranek obecnie należy do klanu Tiew, czy jakoś tak to się chyba czyta. To generalnie, generalnie z tego, co mi Hranio mówił, jest to taki mały klanik założony, gdzie tam jacyś znajomi po prostu sobie grają, bez żadnych C W, bez jakiejś, bez jakiejś tam spiny. No problem, problem z komentowaniem bitew na T D kach polega, polega na tym, że często ta gra jest mocno statyczna. Ale akurat tutaj bitwę oczywiście tam nie, nie widziałem wcześniej, natomiast <laughs> widziałem co, widziałem, co Hranek w tej bitwie ugra, dlatego bez, nawet bez zastanowienia wziąłem tą powtórkę i powiedziałem mu: dajesz mi, Hraniu, tą bitewkę, ona musi się znaleźć u mnie na kanale, bo jak wiecie, poza, poza tym, że od czasu do czasu pokażę bitwę członk, kogoś tam, jakiegoś członka klanu A Z P, to też czasami na, na, tej, na tym kanale moim pojawiają się bitwy znajomych.
I dlatego właśnie bitwa Hranka tutaj, tutaj się znalazła. Czasami się mnie pytacie, czy pokażę, czy jestem zainteresowany jakąś bitwą w waszym wykonaniu. Generalnie to powiem wprost, że ja nie biorę powtórek od widzów, bo dużo innych youtuberów się tym zajmuje, gdzie na-, można obejrzeć na różnych kanałach naprawdę fenomenalne bitwy. Ja nie mam na to czasu, a z drugiej strony nie chciałbym się też dublować z niektórymi, z niektórymi osobami i yy, szczerze mówiąc wolę skupić się na innych materiałach i nawet bardziej pokazać powtórkę kogoś, kogoś z klanu, czy po prostu znajomego, gdzie ta bitwa mm, raczej niekoniecznie spełniałaby wymogi niektórych youtuberów, a u mnie ma szansę się pojawić. Taki po prostu mam punkt, punkt widzenia na, na swój kanał. Tego, tego się trzymałem, tego się trzymam i tego trzymać się będę. Epickie bitwy można oglądać naprawdę na wielu różnych, u, u wielu różnych znanych youtuberów i zawsze, zawsze przyjemnie się je ogląda. Ja bazuję po prostu na czymś innym. Teraz udany strzał w K W osiemdziesiąt pięć. Mamy siedemset osiemdziesiąt siedem obrażeń na koncie naszego bohatera. Jak widzimy, używa on zoomina, czegoś, czego ja akurat nie używam, bo mnie strasznie to rozprasza. Jakoś nie leży mi po prostu ten mod, no ale skoro Hrankowi gra się z nim dobrze, no to jego, jego sprawa. cztery do sześciu. Jak widzimy, tutaj nasz bohater nie skupiał się, żeby kończyć lufy. Ja pewnie starałbym się najpierw jednak na tym skoncentrować swój ostrzał. Natomiast teraz właśnie Hranek, y, zniszczył K W osiemdziesiąt pięć, drugi frag na koncie naszego bohatera, jego baza jest kapowana, natomiast V K jest w zasięgu widzenia naszego bohatera. Trzeci frag, teraz wjeżdża M sześć na kapa. Hranek kończy przeładowywać, strzał, trafiony, czwarty frag. Jedziemy dalej. Właściwie wracamy się do bazy. Jest i T dwadzieścia osiem. On właśnie na takim przybliżeniu zoom in by mi zdecydowanie przeszkadzał. Za duże to wszystko. Teraz Hranek troszkę bardziej to oddalił. Excelsior wykończył T dwadzieścia osiem, ale widać, yy, tak zwanego Covenantnera, jakby to Turok powiedział, i tego się będziemy trzymać. Piąty frag. To jest Covenantner i koniec. T trzydzieści cztery na oparach.
Gdzieś tam próbuje się chować za wrak, teraz nieudany strzał kompletnie. Ten pocisk przeleciał nad wrakami, nie miał szansy trafić w T trzydzieści cztery. Hranek postanawia podjechać bliżej. Jak widzimy, tak naprawdę zostało kilka czołgów tylko na drodze, reszta, reszta mapy jest y, pusta, jeśli chodzi o nasze siły. Jest T trzydzieści cztery, nie, nie trafił w naszego bohatera, teraz, teraz go przebił, w międzyczasie Crusader się odbił, Hranek również się odbił od tego T trzydzieści cztery. Tutaj przypa-, przydałoby się załadować pocisk odłamkowo-burzący, żeby go po prostu wykończyć, zamiast strzelać z apeków, no ale, ale udało się załadować kolejną pestkę, znowu szansa, znowu to masakryczne przybliżenie, skupianie, strzelamy, monster kill, szósty frag na koncie naszego bohatera, Top Gun już jest. Został uszkodzony Amorak, na szczęście Hranek miał jeszcze zestaw naprawczy, dziesięć do jedenastu, przegrywamy, natomiast, yy, jednym czołgiem tylko, natomiast w H P kach znacznie, znacznie gorzej to wygląda. Jest i Crusader, siódmy frag, jedenaście do jedenastu, jedenaście do dwunastu, artyleria wykończyła Cheeto. Zostały cztery wrogie czołgi, nasz bohater ma siedem fragów. Jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Nie wyświecił naszego bohatera Hranek. Nie przymierzył do końca, zerwał gąskę tylko temu mm, medowi, który na chwilę obecną zniknął. Excelsior w niego nie strzela, natomiast nasz bohater wie, gdzie on stał. Strzał. Bardzo dobra decyzja, e, jeśli chodzi o ten blind. Radley Walters już na koncie Hranka jest, teraz T sto pięćdziesiąt bokiem i to jeszcze stokowe. Podpalony. Dziewiąty frag. Jest i K W jeden. Niestety Dink od wieży. Musimy przeładować. Teraz nie udało się trafić. Trzeba troszkę podjechać. Zobaczcie, wroga artyleria ma aż cztery fragi. No ale to jest mapa, która dla arty jest dość dobra, no nawet bardzo dobra. Zostały cztery pociski zwykłe. Ta K W jeden gdzieś tam na środku była.
Nie ma w tym momencie przestrzału na H T K radzieckiego, ponieważ jest w zagłębieniu. Hranek spokojnie może jeszcze pozwolić sobie na przyjęcie strzału od tego, od tego czołgu. Widzimy, artyleria wyświecona jest w zasięgu naszego rysowania. Sztuk ją wykończył.
Five minute warning.
Hranek jest nad K W jeden, Su nie ma idealnego opuszczania, więc trzeba teraz pokombinować coś. Widzimy, tu K W jeden obrywa. Znowu dostała strzał. Kolejny strzał, dwieście dziewięćdziesiąt osiem hapsów jej zostaje. Nie trafia w naszego bohatera, a ten dobija K W jeden i cóż mi wypada w tym momencie powiedzieć? Siostro, basen. Tylko z tym mi się dokojarzy. Przejdźmy do wyników. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitwę tą nasz bohater uzyskał odznakę asa pancernego, Top Guna, High Caliber, a oczywiście najważniejsze, co mu się udało zdobyć, jest to tak zwany basen albo medal, którego nie ma ded, czyli pool. Hraniu, szczere gratulacje, naprawdę bardzo, bardzo Ci zazdroszczę tego medalu. Widzisz, Ty masz skilla w tej grze, masz dopiero dziewięć tysięcy bitew, pool jest na Twoim koncie, a ja jestem nubem, dalej mi tego medalu brakuje, prawdopodobnie nigdy go nie zrobię, bo tak i koniec. Więc jeszcze raz naprawdę szczere, szczere i wielkie gratulacje. Przejdźmy do kolejnej strony. Nasz bohater zrobił trzy tysiące siedemdziesiąt jeden uszkodzeń, dziesięć fragów, co dało mu tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden czystego expa, dwadzieścia trzy strzały oddane, siedemnaście trafionych, czternaście z penetracją, e, sto punktów zablokowanych przez pancerz, cztery czołgi wroga wyświecone, dziesięć uszkodzonych. Po naszej asyście jeszcze tysiąc dwieście dwanaście punktów, e, pięćdziesiąt dziewięć punktów dekapa, przejechane troszkę ponad dwa kilometry na czysto, zarobione dwadzieścia osiem tysięcy, a do tego expa na gwiazdce razy pięć wpadło prawie jedenaście tysięcy, dokładnie dziesięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt. Naprawdę rewelacyjny wynik. E, dzięki bardzo, Hraniu, za tą powtórkę, za to, że po raz kolejny mogłem zobaczyć, jak wygląda medal, którego nie mam. I Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!